Media, nie udzielam autografów.
Panie trenerze, za nami bardzo krótki okres urlopowy, przed nami bardzo długa runda. Udało się wypocząć zarówno panu, jak i zawodnikom?
Z moim wypoczynkiem było różnie, tak, bo pracy mnóstwo, natomiast mam nadzieję, że zawodnicy wypoczęli, bo to oni pracują na boisku i oni podnoszą punkty z tego boiska i to od ich formy zależy to, ile punktów zgromadzimy.
No właśnie, zaraz przed nami kilka, kilkanaście dni szlifowania tej formy. Proszę powiedzieć, jak te przygotowania do, do rundy jesiennej będą wyglądały z naszej strony.
No mamy trzy tygodnie przygotowań, mieliśmy zacząć wcześniej, ale powiedzmy te obostrzenia związane z koronawirusem trochę nam pokrzyżowały plany. No w tych trzech tygodniach skupimy się przede wszystkim na przygotowaniu formy fizycznej, tak? Pierwszy tydzień trenujemy dwa razy dziennie, w drugim tygodniu już skupiamy się bardziej nad elementami siły i dynamiki. Mamy mecz w Olsztynie Pucharu Polski, który będzie taką trochę próbą generalną po tych dwóch tygodniach przygotowań. No i ostatni tydzień to już szlif przed meczem z Arką Gdynia.
Dwa słowa na temat tego, jak będzie wyglądała kadra naszego zespołu, bo kilku zawodników już nas opuściło, kilku zawodników przyszło. Może, może na początek dwa słowa o tych nowych nabytkach.
No na pewno kadra się jeszcze kształtuje, to bez dwóch zdań, bo nadal możliwe, że ktoś nas opuści, aczkolwiek mam nadzieję, że tak się nie stanie. Nadal gdzieś tam mamy kandydatury, które, które rozważamy w perspektywie naszego zespołu. No, dołączyli do nas Daniel Feruga i Daniel Rumin. No, Feri no to zawodnik doświadczony, który miał świetną rundę i chce coś jeszcze udowodnić. Natomiast Daniel też odbudował się w Skrze i myślę, że to będą wzmocnienia naszego zespołu.
I jeszcze Michał Rutkowski, który ma być następcą Kamila Szymury, tak?
Tak, oczywiście, oczywiście Michał Rutkowski, tutaj nie możemy o nim też zapomnieć. Środkowy obrońca z lewą nogą o charakterystyce, charakterystyce podobnej do Szimiego i myślę, że godnie go zastąpi.
To na koniec jeszcze, jak ta runda według pana może wyglądać w naszym wykonaniu?
Na pewno będzie trudna, to nie ulega wątpliwości, ponieważ przez te sprawy organizacyjne związane z modernizacją boiska początkowe spotkania będziemy grali na wyjeździe, aczkolwiek no mam nadzieję, że to nie wpłynie jakoś negatywnie na nas i zgromadzimy odpowiednią ilość punktów.